Witam, z tej strony Dawid G G pięć i w tym odcinku pokażę wam, e, co się zmieniło w wersji Minecrafta jeden cztery dwa. Tak. E, jest, będzie to na przykład e, to, że teraz, o, na przykład takie płotki zostały dodane i że kurczaki łatwiej możemy rozmnażyć poprzez uży-, używając tylko zwykłych nasion. A świ i za to świnie teraz nie możemy w ogóle rozmnażać. O, nawet pszenicą. E, zostały też dodane nowe moby. E, taka wiedźmy i nietoperze. Oraz nowy boss, e, taka latająca trzygłowa czaszka. E, zostały też dodane nowe przedmioty, e, takie do jedzenia, marchewki oraz ziemniaki. Oraz magiczna latarnia, e, czy lampka jakoś tak się nazywa. Dodajmy tutaj diamenty i wie-, wybieramy, co chcemy. I tam po prostu dodaję, a żeby tak świeciło, to musi być z-, y, tak położone z bloków diamentowych, szmaragdowych, y, sre-, nie srebrnych, no, no, mm, no niech będzie srebrnych, y, lub, lub złotych takich bloków, żeby to tak, y, było położone. Jak widać, wtedy idzie tak w górę, w niebo. Mm. Ale to nie wszystko, co jest z nowości. Z-, do-, Zostały dodane też głowy. Tutaj powinna być Steve'a głowa, ale ja mam akurat takiego. Zostały dodane doniczki i są wkładane do nich różne rzeczy. Przycisk drewniany, tak, płotki. E, o, też kowadło zostało dodane, o, ramki, a w nich są też nowe rzeczy. E, doniczka, właśnie tu-, tutaj jest płotek, kowadło, pusta mapa. E, no, na mi-, no. Ramka na przedmiot, w ramce na przedmiot, e, wędka z marchewką, ziemniaki, yy, miksturka, gwiazda z netheru, co wypada właśnie z tej trzy, z tego trzygłowego potworka, który się tworzy z, yy, no zaraz pokażę, jak się stworzy, oraz dyniowy placek. I jeszcze dodały, zostały dodane miksturki widzenia w ciemności i miksturka niewidzialności. A teraz pokażę, jak stworzyć właśnie tego stwora. Będzie potrzebne cztery piaski kresu i trzy czar-, czaszki, e, mrocznego szkieleta, które występują, e, w neterze. Kładziemy coś takiego. O, i on właśnie jak tak wygląda, to się życie mu ładuje i jak się załaduje, to wybucha. To jest o tyle niebezpieczne. O, znak daje, że zaraz wybuchnie.
No i wybuchł. Nie powinien tutaj wyjść. O, pospadały przedmioty. Yy. O, to jest po prostu taki drugi boss. Da się go zabić najlepiej yy, ulepszonym diamentowym mieczem yy, na yy, nieumarłych. Nieumarłych yy, ich po prostu yy, zabijać. To by było chyba wszystko, co jest dodane w nowych wersjach. A jeszcze zosta-, doda-, dodana została yy, taka konfiguracja, że na trybie Creative, jeśli się wejdzie w portal, to zostajemy od razu przerzuceni do Netheru. Więc z mojej strony to by było wszystko. Dziękuję za oglądanie.